Witam Państwa serdecznie. Zapraszam na kolejne podróże. Tym razem wybierzemy się na jakże wspaniałe i gorące plaże naszego jakże zacnego i pięknego, czystego morza typu Bałtyk. Zapraszamy na wycieczkę. Siemano, siemano. <laughs> MexicanoTV, otwieram wam drzwi. Dzisiaj, a ten gość ściemniał coś, nie? Właśnie się trochę będę szykował się pod niego. Może go poznacie, może nie. Mam nadzieję, że się powoli mi to udaje. Dobra jest. Co jest grane? <clears throat> No słuchajcie, pakuję bagaże, pakuję bagaże, także ten materiał będzie krótki. Oczywiście dzisiaj już wyjeżdżam, tak jak mówiłem. Dzisiaj wyjeżdżam. Jakże piękną, wy, no wykurwistą pogodę. <laughs> Bo pada i padać prawdopodobnie będzie przez całą, przez całą, będzie przez cały nasz pobyt nad morzem. <laughs> Muszę ćwiczyć trochę to. Będę się na niego szykował. I słuchajcie, no także będzie prawdopodobnie padać, będzie trochę kicha, ale poradzimy sobie, jest kurtka, jest bluza, damy radę, słuchajcie. Dzisiaj wyjeżdżam, ale nie jadę do docelowego miejsca, do którego zmierzam. Dzisiaj będę w miejscu przestojowym przez dwa dni, najprawdopodobniej, gdzie nagram parę materiałów, bo biorę ze sobą e, lapa, także spokojnie coś nagramy, coś się wrzuci. Nie będzie pustkowia samuga, a nic takiego, czy jakoś tak się to mówi, nie wiem dokładnie. Pozdrawiać teraz nie będę, bo nie brałem już zeszytu, bo jak widzicie prosto ze stacji nagrywamy. Oczywiście z tej stacji nie jadę, nie? <laughs> Także, mm, także tylko przyszedłem tu nagrać gniotka porannego. Także, a przede wszystkim dziękuję wam wszystkim za to, że byliście wczoraj, uczestniczyliście. Także fajnie. Yy, naprawdę jeszcze raz obiecuję, że spróbuję, przynajmniej spróbuję zrobić yy, live'a yy, na, yy, na miejscu docelowym, docelowym, czyli nad morzem. Na pewno nie na plaży, bo no, na pewno znajdzie się jakaś zainteresowana osoba, która to zobaczy, zaraz to się rozejdzie i tak dalej. Nie chcę po, jakiegoś posłuchu czy coś, żeby coś tam, żeby mi się nagle zbierało jakaś kupa ludzi za plecami czy coś, bo będzie po live'ie. Także prawdopodobnie będzie to, no wybiorę miejsce, słuchajcie. Coś, coś, coś pokombinuję. Coś pokombinuję, no. Na, ale na pewno będą materiały z nadmorza, na pewno będą. No i aczkolwiek no w taką pogodę, jaką widzicie, prawdopodobnie, no rzadko mi się zdarza trafić w złą pogodę, ale tym razem trafię w taką pogodę typowo kapturową, jak to się mówi. No, także, ale Mexicano jest jeden, jest twardy, także się nie damy, będzie dobrze. Cóż więcej wam powiem, no.
<laughs> Mam nadzieję, że jak wrócę, to coś będzie, coś tam się wydarzy na tej wspaniałej, jakże pięknej, wspaniałej szkolnej siedemnaście. Jakże, jakże, kurde, jakże będę zadowolony z tego tytułu, jak przyjadę i dowiem się wielu, wielu ciekawych i interesujących rzeczy, z których będę mógł zrobić materiały. No, na pewno spróbuję zrobić parodię e, pana M. <clears throat> Właśnie co przed chwilą próbowałem naśladować jego głos. E, to będzie jakieś może gotowanie razem z panem, panem K. No, jako zacny kucharz, <clears throat> gruba Berta nasza, <laughs> to, to, to będzie musiał ugotować z panem, no dobra, z panem Makłowiczem, niech będzie. Także może się uda, ale to dopiero, to dopiero, słuchajcie, po powrocie, jak wrócę, będę miał czas, żeby poćwiczyć głos pana Makłowicza, także będzie wesoło, będzie fajnie. Meksykanus jeden, coś jeszcze mogę powiedzieć, słuchajcie, no mam nadzieję, że już jak wrócę, to Major będzie już zaręczony z tą swoją kobietą, którąkolwiek. A jak nie, to podeślijcie mu jakąś. No i tyle. I, i na pewno, i na pewno będzie, <laughs> będzie zadowolony i będzie uśmiechnięty. Także jeszcze raz trzymajcie się z jakże mokrego i zimnego dzisiaj obecnie Meksyku. Pozdrawiam, Mexicano T V. Trzymajcie się i zamykam teraz drzwi. Narka.